Statut ostatnio był zmieniany pięć lat temu, a to jest nasza konstytucja, na podstawie tego działamy.
Dwudziestego drugiego kwietnia tego roku w Warszawie odbyło się nadzwyczajne walne zgromadzenie Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego, na którym uchwalono i przyjęto nowy statut towarzystwa.
Statut ostatnio był zmieniany pięć lat temu, a to jest nasza konstytucja, na podstawie tego działamy. Działa zarówno stowarzyszenie jako całość, działają oddziały, koła terenowe, więc dopracowanie wszelkich szczegółów, uniknięcie jakichś niejednoznaczności, błędów jest tutaj bardzo istotne. A ja mam przyjemność współpracować z P T S R-em od, jak w tej chwili stwierdzam, już dwudziestu lat. To jest moja piąta kadencja w Radzie Głównej i jestem pełen podziwu, jak wiele osób się włączyło, jak wiele osób niestety dotkniętych chorobą tutaj też działa, ale też wolontariusze, którzy nie mają tych problemów zdrowotnych, ale chcą wspomagać osoby ze stwardnieniem rozsianym. Tak, największym problemem jest to, że jest świadomość społeczna ciągle za mała. To dotyczy wszelkich kręgów. Pamiętam przy początku swojej działalności, kiedy walczyliśmy o to, aby stwardnienie rozsiane było wpisane na listę chorób przewlekłych. Wydaje się w ogóle absurdalne, że trzeba o coś takiego walczyć, skoro jest to choroba nieuleczalna, a więc niewątpliwie przewlekła. No ale wtedy dotyczyło to kwestii finansowych. Choroby z tej listy miały lepsze warunki finansowe, jeśli chodziło o zakup leków, i siłą rzeczy była próba ograniczenia tej listy tak, żeby właśnie nie ponosić za dużych konsekwencji finansowych. Polska pod tym względem jak gdyby zrozumienia sytuacji chorych i wspomagania się szalenie zmieniła w ciągu tych dwudziestu lat, jak to obserwuję. Jest już znacznie, znacznie lepiej, no ale jeszcze jest dużo do zrobienia. A no, specyfiką działania jest też to, że i w Radzie Głównej, i w Radach Oddziałów około połowy osób to są osoby chore. No i siłą rzeczy ich możliwość skutecznego działania jest czasami ograniczona, no bo może być akurat gorsza chwila zdrowotna. No i trzeba to rozumieć, doceniać i oceniać.